Cześć, jesteśmy w siedzibie Riese & Müller. Zostaliśmy tutaj zaproszeni na prezentację nowych technologii. Ta nowa technologia to silnik Piniona. W zasadzie ten silnik jest już od 10 lat w produkcji, ale dopiero teraz został użyty w rowerach takich miejsko-trekkingowych, czyli w Super Delite, w Delite, w Homage'u. W tej chwili wybieramy się na tour po fabryce. Zobaczymy, jak rowery są produkowane. Później mamy prezentację przekrojową całej kolekcji, jakiś lunch i będziemy testować rowery. Zostańcie z nami, zobaczycie, jak spędzimy ten dzień. Zobaczcie, jak dużo ludzi z Riese & Müller przyjeżdża rowerami. Właśnie dowiedzieliśmy się, że aż 46% osób dojeżdża na rowerze regularnie do pracy. Pozostałe 56%, o które zapytałem, mają więcej niż 50 km, więc albo używają speed pedalsów i jeżdżą rzadziej przy lepszej pogodzie. Natomiast 46% życzę, żeby w każdej firmie był taki wynik. Popatrzcie na to. Właśnie weszliśmy do części, gdzie budowane są koła. Riese & Müller buduje własne koła. Zobaczcie, jak to wygląda. To, co widzieliście przed chwilą, to było połączenie ramy z kołami. Te dwie rzeczy spotykają się ze sobą i jadą dalej na szczegółową produkcję już dalszej części. Idziemy dalej na miejsce, gdzie zobaczymy trochę więcej ram. Jedno słowo o ramach. Ramy pochodzą głównie z fabryki Portugalii i z Tajwanu. Część z tych ram pochodzi z aluminium z recyklingu. Malowane są też również w tamtych fabrykach, także ta jakość jest naprawdę wysoka, bo są to fabryki, które specjalizują się w produkcji ram i malowaniu tych ram.
Tu po mojej prawej mamy kartony oldschoolowe, a tu po mojej lewej mamy kartony nowoczesne. Są to kartony, które mają być wielokrotnego użytku. Taki jeden karton może być wykorzystywany około 20 razy, także jest to duży krok do przodu, jeśli chodzi o ochronę środowiska, czyli w ogóle ten cały zrównoważony system produkcji rowerów Riese & Müller to jest dla nich bardzo ważne. No i jesteśmy w tej ostatniej części, gdzie rower jest kompletnie montowany. Nade mną widać oczekujące rowery, czyli w zasadzie ramy razem z kołami. To wszystko zjeżdża na dół na linię produkcyjną i około 20 osób składa ten rower tak, żeby był kompletny i wyjechał już w kartonie do naszych klientów, czy w zasadzie najpierw do nas, a później do Was. No i przechodzimy do ostatniej części, tu gdzie gotowe rowery wkładane są do kartonu i wjeżdżają już do logistyki, czyli magazynu wysyłkowego. Jesteśmy już na koniec naszej wycieczki po fabryce. Tutaj stoi obok duży kontener Kugelnagel, czyli firmy transportującej. Chciałem się zapytać naszego sprzedawcy Pawła, jak Ci się podobało?
Robi ogromne wrażenie, naprawdę warto to zobaczyć, jak to wygląda od wewnątrz. Dużo procesów, cała masa ludzi, wszystko jest zautomatyzowane. Zresztą zobaczycie na filmie.
A Tobie, Krzysiu, jak Ci się podobało? Było inspirująco i imponująco?
Petarda.
No. Fajnie. Myślę, że Wam też się podobało. Oglądajcie dalej. No i jesteśmy teraz w drugiej części po fabryce. Mamy prezentację kolekcji 2025. Omówimy sobie tutaj, dlaczego Riese & Müller używa najwyższych technologii, takich jak Enviolo, takich jak Pinion, takich jak Bosch. Także będziemy mieli dla Was kilka przebitek z tej części. Przechodzimy do kolejnej części, tym razem część poświęcona tym oto silnikom, Motor Gearbox Unit od Piniona. Jest to silnik połączony z piastą, można powiedzieć, a tak naprawdę jest to silnik, który zawiera skrzynię biegów, aż 12 biegów. Po raz pierwszy został zastosowany w rowerach miejsko-rekreacyjnych w modelu Homage i w modelu Delite. Prezentacja już się zaczyna, także idziemy zdobywać kolejną wiedzę. No i teraz to, co najważniejsze, mamy rękawiczki, <laughs> mamy kaski, jest 9 stopni, fajna pogoda, przetestujmy te rowery, zobaczymy, co one potrafią, jak zachowują się w terenie, bo dużo o nich słyszeliśmy, że ta przekładnia dobrze działa, że silnik jest mocny, więc startujemy z tematem.
Nie no, generalnie ten nowy Delite na pinionie daje radę. Full suspension. Jedziemy sobie po polu. Wjeżdżamy sobie na szutry, na asfalt. Generalnie rower do wszystkiego, nie? Także jest ogień. Chłopaki jechali przed chwilą pod górę. Sprawdzali skrzynię. W dół też jest ok. Także naprawdę będzie pan zadowolony. No na szutrze też się dobrze sprawdza. Jest szybki, jest amorek. Przód, tył. No i wjeżdżamy na asfalcik. Pełen relaksik. Skrzynia w automacie. Nie trzeba nic robić, w zasadzie tylko pedałować. Mamy możliwość podwyższenia, opuszczenia siedzenia. Rewelacja. To już jest koniec, możemy już iść. Pinion i 12-stopniowa skrzynia biegów w jednym. To silnik, który będzie dostępny w Homage i w Delite od Riese Müller. Te modele będą u nas w sklepie dostępne. Jeśli macie jakiekolwiek pytania na ich temat, zadajcie je w komentarzu, zostawcie kciuka w górę, kliknijcie subskrypcję, a my dziękujemy za ten czas.